Cześć. Dzisiaj kilka słów y, chciałem powiedzieć o oświetleniu mojego akwarium. W ogóle o oświetleniu akwarium, ale y, przede wszystkim tego, jak, jakie oświetlenie ja tutaj u siebie zastosowałem. Zanim powiem dokładnie i pokażę dokładnie, jakie tutaj są y, lampy LEDowe, może kilka takich słów ogólnych takiego wstępu. Podstawową zasadą przy wyborze oświetlenia do akwarium jest wybór mocy danego oświetlenia. To wszyscy wiemy. Jednak przy oświetleniu typu L E D ta zasada się komplikuje. Żadne oświetlenie nie osiąga stu procent efektywności. Oznacza to, że nigdy cała moc nie zamieni się na światło. Dodatkowo powstaje też ciepło, które tak naprawdę jest naszym wrogiem, bo zabiera, powiedzmy, światłość, która powinna trafić do roślin, do akwarium. Dlatego w wyborze oświetlenia L E D ważne jest, jak odprowadzane jest, jaka jest metoda chłodzenia, jak odprowadzane jest ciepło, czyli tak naprawdę jaka jest obudowa. Obudowa najczęściej jest aluminiowa, bo aluminium dobrze się sprawdza przy odprowadzaniu ciepła z oświetlenia LEDowego do akwarium. Poprzez aluminiowy korpus następuje w miarę sprawne i skuteczne chłodzenie. A to jest ważne, bo im lepsze chłodzenie, tym wyższą sprawność osiągnie lampa, którą kupimy. A co z kolei za tym idzie? Więcej światła dostaną rośliny, a nasz portfel zaoszczędzi, ponieważ cena jednego lumena wyjdzie niższa w takim przypadku. No bo pamiętajmy też, że w lampach typu L E D strumień świetlny mierzymy w lumenach, a nie w watach. Waty przy lampach LEDowych mówią tylko o tym, jaki jest odbiór, pobiór, pobór energii elektrycznej danego oświetlenia, ale nie mówią nam, jak skutecznie to oświetlenie zostanie wykorzystane, przełożone na oświetlenie akwarium. Światło z oświetlenia LEDowego promieniuje w jednym kierunku i nie rozprasza się tak łatwo jak z innych źródeł światła, jak na przykład ze świetlówki. Dlatego ilość diod L E D też jest ważna w doborze oświetlenia, ponieważ im ich jest więcej, tym zapewnia bardziej równomierne rozproszenie światła po całym akwarium.
Wzrasta skuteczność oświetlenia. Im więcej diod, tym bardziej to ta skuteczność jest lepsza, korzystniejsza dla nas. Do prawidłowego wzrostu rośliny potrzebują światła, wiadomo. Ale jakiego? Głównie białego. Są w specjalistycznych lampach diody, połączone diody białe z niebieskimi, zielonymi, czerwonymi. Producenci zapewniają, że to są typowo roślinne lampy. Okej, to wszystko jest prawda i te diody nie zaszkodzą, ale znacznie podnoszą cenę lampy. Jeżeli macie ograniczony budżet, to najważniejsze jest światło białe, ponieważ tam się zawierają wszystkie kolory, rośliny sobie poradzą. Tam są wszystkie długości fal i rośliny będą rosły, jeżeli będziecie mieli tylko oświetlenie w kolorze białym. Natomiast nie będą rosły, jeśli będziecie mieli tylko oświetlenie na przykład w kolorze niebieskim czy czerwonym. Więc białe to podstawa. Jeżeli znajdziecie listwę ledową, która ma dodatkowo diody niebieskie, czerwone, zielone, proszę bardzo, może być. Chodzi o to, żeby temperatura barwowa wynosiła najlepiej sześć tysięcy kelwinów. Dla ludzkiego oka jest to mm, światło białe. To nie jest takie żółte światło jak z żarówek, tylko po prostu wygląda jak światło białe. Ale takie ono powinno być, bo w ten sposób najlepiej imituje światło, naturalne światło słoneczne. Najczęściej obudową, korpusem lampy ledowej jest aluminium. Po pierwsze dlatego, że nie przegrzewa się, ma dobrą wytrzymałość, wygląda estetycznie. Testy cieplne wykazały, że, od, że po prostu aluminium jest dobrym materiałem do właściwego odprowadzenia ciepła, do właściwego chłodzenia diod L E D, dzięki czemu wzrasta również trwałość tych lamp, nie dochodzi do przegrzania, nie dochodzi do, do jakichś tam nadmiernych temperatur. Diody mają to do siebie również, że są dość trwałe. Przy takim normalnym użytkowaniu, powiedzmy dziesięć dwanaście godzin dziennie, chociaż ja u siebie nie świecę tyle, ja świecę krócej, ale to już zależy od tego, jakie macie rośliny. Więc przy takim użytkowaniu między dziesięć a dwanaście godzin dziennie trwałość diod L E D to są lata. To nie są to tygodnie, miesiące, tylko tak naprawdę mamy spokój na lata. Wiadomo, no kiedyś tą lampę trzeba będzie wymienić. Nie, niektórzy producenci oferują nawet wymienne diody.
Nie trzeba wymieniać całej lampy, wystarczy wymienić diody. W tej chwili bardzo estetycznie są wykonane różnego rodzaju te lampy LEDowe. Są naprawdę cieniutkie, mają poniżej centymetra. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo estetycznie nad akwarium. Dlaczego ja stosuję takie lampy? Otóż wystrój pokoju mam biały. Szafkę pod akwarium również kupiłem białą. Chciałem więc również akwarium z pokrywą białą. Niestety przy tym wymiarze akwarium no nie było. Nie chciałem kupować czarnej, oklejać, malować na biało. Wybrałem więc akwarium bez obudowy, przykryte szybą i oświetlenie L E D umieszczone nad akwarium bez obudowy. I na początku wybrałem, ze względu na ograniczony budżet, ponieważ moje akwarium ma cieszyć oko i być jak najmniejszym obciążeniem dla kieszeni, ma dawać mi satysfakcję z obserwowania podwodnego życia, a nie sprawiać kłopoty. I tak naprawdę chodziło o najprostsze akwarium, mało wymagające rośliny, mało wymagające ryby, przynajmniej na początek. W związku z tym nie było sensu inwestować w profesjonalną lampę do akwarium typowo roślinnego. Takie lampy kosztują po kilkaset, siedemset, tysiąc złotych i więcej. W związku z tym na początku zakupiłem dwa Chińczyki. Dwa Chińczyki firmy SunSun, model A D P dziesięć pięćdziesiąt. To są, pokażę Wam za chwilę te, te lampy. To są dwie lampy po dwadzieścia watów. Tak jak mówiłem, to jest pobór mocy, a nie moc oddawana, pobór mocy no, z gniazdka elektrycznego, a nie y, moc oświetlenia. Kosztowały po sto dwadzieścia złotych bez grosza i każda z nich ma po sześćdziesiąt diod. Oprócz tego, oprócz, że świecą na biało, że mają białe diody, mają też, yy, już liczę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, po jedenaście yy, punktów świetlnych każda z diodami niebieskimi. I zakupiłem te dwie lampy na akwarium o długości sto dwadzieścia centymetrów, głębokości pięćdziesiąt i szerokości pięćdziesiąt, czyli typowa trzysetka.
I co się okazało? Po pewnym czasie, dość krótkim, niektóre rośliny dały radę, zaczęły rosnąć, ale druga grupa roślin zaczęła zamierać. Listki zaczęły robić się drobne, łodygi dziwnie wydłużone. Widać było, że roślina dąży, ciągnie do światła, a tego światła nie ma, jest za mało. Czyli te lampy, pomimo tego, że bardzo estetyczne, tak naprawdę nadają się tylko na mało wymagające rośliny. Nie wybarwimy tym światłem roślin na czerwono, jeżeli ktoś chciałby takie właśnie u siebie hodować. Typowe, podstawowe, mało wymagające, czy w ogóle nie wymagające rośliny i oświetlenie bardzo estetyczne. No ale w związku z tym, że jednak chciałem niektóre rośliny, żeby zaczęły rosnąć, poza tym uznałem, że chyba jest trochę za ciemno w tym akwarium, że chciałbym mieć więcej oświetlenia. Dokupiłem kolejną lampę. Tym razem firmy Sincor, podobno produkowaną w Czechach. Pobór mocy czterdzieści watów, dwieście trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt cena tej lampy, ale ma aż czterysta trzydzieści dwie diody L E D. Wprawdzie tylko białe, żadnych niebieskich, żadnych czerwonych, ale znacznie więcej. I, i co się stało po pewnym czasie? Oprócz tego, że wzrosła estetyka, wygląd samego akwarium, bo po prostu oświetlenie było ładniejsze i zbiornik ładniej wyglądał, zwłaszcza wieczorem, to po pewnym czasie zaobserwowałem, że rośliny, które umarły, wydawało mi się, że umarły, które zniknęły, zaczynają odrastać. Pojawiają się nowe pędy, bo korzeń został, nie, wyjm-, nie, nie wyrywałem, nie wyjmowałem korzenia. I przy nowym oświetleniu, bardziej intensywnym oświetleniu, te rośliny zaczynają odrastać, zaczynają rosnąć. Więc oświetlenie, samo oświetlenie, dodanie dodatkowej lampy spowodowało, że odzyskałem pewne rośliny. Tak to wygląda z góry na moim akwarium. Trzy listwy ledowe. Ta najbliżej ściany Jest in, nieco inna z wyglądu. To jest właśnie ta dokupiona później, ta, która spowodowała wzrost roślin, który, z którymi już się tak naprawdę pożegnałem. A te dwie tutaj z przodu to są te od początku teoretycznie słabsze, czyli, czyli z mniejszą ilością punktów świetlnych. Jak to wygląda? Tak to wygląda, jeśli chodzi o te mm, z niebieskimi dodatkowymi LEDami. Tutaj jest druga taka sama. To są te Chińczyki właśnie. SunSun, o których mówiłem wcześniej. I ta tutaj sami widzicie, że świeci znacznie mocniej. Świeci tylko na biało, ale świeci znacznie mocniej. Ma znacznie więcej punktów świetlnych i, i ona spowodowała jakby no odbudowę, powiedzmy, roślin. Która jest lepsza? Które listwy są lepsze? Żadne. Są po prostu inne. Zależy od akwarium, zależy ile światła potrzebujecie, zależy jaki macie budżet. Jedne i drugie oświetlenie się sprawdza. Wszystko zależy od tego, jak duże akwarium, ile roślin, jakich roślin i jak intensywnie mają rosnąć. Żadna z tych listew nie jest oświetleniem jakimś profesjonalnym. To są tak naprawdę dla y, początkujących akwarystów, dla takich prostych y, akwarium, dla low-techów, w żadnym wypadku nie dla typowych roślinniaków. Ale u mnie się sprawdzają. Ja przynajmniej na razie niczego więcej nie oczekuję. Więc nie mam zamiaru w tym momencie wymieniać oświetlenia, nie wiem, dodawać kolejnych yy, listew. Te, które są na moje potrzeby, na razie wystarczą. Różnią się te listwy temperaturą barwową, ponieważ w tym, w tej jednej mocniejszej, dokupionej później, mocniejszej jeśli chodzi o pobór prądu i o ilość punktów świetlnych, ilość diod, temperatura barwowa wynosi sześć tysięcy kelwinów, natomiast w tych Chińczykach dwóch tam temperatura jest podawana, tam są różne diody i temperatura również jest różna, wynosi od sześć tysięcy trzysta do siedem i pół tysiąca Kelwina. Tak czy inaczej, wszystkie te lampy dość skutecznie imitują słońce, imitują światło słoneczne i wszystkie sprawdzają się w akwarium. Wszystko zależy od tego, jakie mamy wymagania. Jeśli chodzi o koszt mojego oświetlenia, no to tak jak mówiłem, dwa razy po sto dwadzieścia złotych plus dwieście trzydzieści dwa, więc, więc tam te czterysta siedemdziesiąt czterysta osiemdziesiąt złotych wyniosło mnie wszystko. Pewnie, żeby mieć jakąś profesjonalną lampę do akwarium roślinnego, musiałbym wydać przynajmniej te trzy cztery stówki więcej. A że mi na tym nie zależało, poprzestałem na tym oświetleniu. To się u mnie sprawdza i jak na razie nie ma z tym żadnych problemów. Żadna dioda się nie przepaliła, żadna dioda się nie wypaliła. Wszystko świeci tak jak powinno, jest odporne na ewentualne zachlapanie wodą, co przecież zdarza się czy przy pracach przy akwarium, przy podmiance wody. Takie rzeczy się zdarzają. Tutaj nic złego się z żadną z tych lamp nie wydarzyło. Także do zwykłego akwarium, do zwykłego oświetlenia, do mało wymagających roślin jak najbardziej takie oświetlenie się sprawdza. Dzięki.